Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Jak widać, dzisiaj jesteśmy znów w lasku z szwagrem. Mamy 12 stopni. To czemu nie skorzystać z pogody, żeby wyjść pochodzić po lasku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do pierwszego, jeśli coś będzie w ogóle. <laughs> Pierwszy sygnał, sygnał 80, 82 dawało, kawałek sztućca. Szwagier pierwszy strzał i pierwsza kulka miał od razu. Jak widać, tam se na takim wzgórku ryje. Drugi sygnalik. Drugi sygnał, a nim jest, jak widać, makaron. Sygnał 65. Otóż taka łuska. Spłonka zbita. Do szwagra. Szwagier krzyczy, że ma jakiś medalik czy coś, Bozie. Co tam ma? To zaraz się okaże. Co masz? O, widzisz Bozia? Jest Bozia, jest dobrze. Zaraz tutaj. Aluminiowy chyba. Pozdrawiam cię, Mustafa, u nas też występują. <laughs> 65. Otóż chyba obrączkę mamy gołębią starą. Chwila przeczyścić się uda, może.
Tak. Zaraz chwila dogram, przyczyszczę szczoteczką. Tak się prezentuje. 90 chyba 7 tutaj jest. Razem z takiej dziurki skoczył nam guziczek taki. Coś takiego. Tym razem kolejny medalik. Chyba. Ale w patynce dużej. Później się go może podczyści troszeczkę. Tym razem chyba obrączka. Otóż taka. Pęknięta chyba. Razem obok druga chyba wchodzi.
Żarta trochę.
Druga, tak. Razem otóż taka klamka od motora czy od roweru, nie wiem. A w końcu jakaś krągłość widzę dzisiaj. Anioł jest. 20 grosz PRL. Razem sygnał 65-63. Otóż kolejna taka mała łuska, spłonka zbita. Tym razem coś takiego nam wyszło, nie wiem co to jest, już obczyściłem.
Tymczasem kulka ołowiana. Tymczasem kulka, jak widać. Tutaj obok z tej jamki, jak widać, jakaś ozdóbka. Coś takiego bez czegoś takiego. <laughs> Przyszła pora na podsumowanie dzisiejszego wypadu. Wspólny złomik, to tyle aluminium, makaronów. Tu jakieś aluminium też. Łyżeczki, kawałek, tutaj klamka chyba od roweru, czy tam nie wiem, od motoru. Kulek tyle wyskoczyło. Ile kulek nam wyskoczyło dzisiaj? 6, 10, 16, nie, 15 kulek. Tutaj chyba pierścień wiodący. Tutaj jakieś małe, nie wiem, czy kamera uchwyci. Ślepaczki, czy nie wiem, co to takie małe. Chyba tak, ślepaki dwa, małe takie. Tutaj łuski takie trzy, sponko zbite. Tutaj jakiś dżinks taki, nie wiem, czy to, co to, plomba, czy co to, taka maleńka. Tu jakiś kawał metalu. Tu jakiś kawał metalu. No i od lepszych, z lepsze fanciki to tak. Taki medaliczek. Na razie nieczyszczony. Aluminiowy. To drugi. 20 groszy PRL. To jakiś guzik, nie wiem, kalsoniak chyba. Tu tak jest pierdółka, nie wiem od czego. Co tam jeszcze wyskoczyło? Dwie obrączki, tutaj jedna taka niebieska, jedna starsza. Tu jakieś pierścionki, nie wiem. Jeden pęknięty. Znaczy obrączki. I tu druga. Jeśli się podobało, proszę zostawić łapeczkę do góry i zasubskrybować nasz kanał. Hejo!